Także warto grać, warto strzelać, bo inni patrzą.
Patrzą, patrzą. I oceniają.
Też panu.
No. Tu problem. Kurwa, nie wiem. Nie, pierdolę. Ty pojedziesz, patrz. Ja się zajmę tym wszystkim. Tym się nie zajmuję.
Wojtek? Zapalniczka moja.
Nie.
Bardzo ciekawe rozegranie przed chwilą zespołu Splendor Szczecin. Minuty mijają i mamy coraz więcej ciekawszych sytuacji. Wynik pod kontrolą dla zespołu Przez Oczy Zielone i ta sytuacja na podwyższenie, bramkarz będzie! Lepsze, ale zatrzymanie. I do rogu, i do środka. Próbował założyć siatkę, będzie uderzenie i broni! Jeszcze raz ten znakomity bramkarz. I jeszcze raz! Ależ proszę Państwa, wielkie brawa tego bramkarza.
Łapcie ludzi! Po chuj tam stacie we dwóch!
I teraz to. Niby nie ma już tego półfinału, a grają, walczą i cieszą się z każdą minutą.
Czy będzie rozegranie, czy strzał bezpośredni, bezpośredni strzał. Zdawał się zagrać do zawodnika z numerem 42 Jakuba Ostrowskiego. Ale tym razem samemu. Teraz dogranie, przerwanie i będzie na pewno wyprowadzenie, próba wyprowadzenia kontrataku. Łączy się Piaskiem i nie wyszło, jednak wyszło. Tym razem Jakub nie zdążył do piłki i Splendor rozpocznie od autu.
Ale lanie, kurde.
<laughs>
Drugi raz.
W sensie? W sensie czego? Drugi raz.
No znowu przegrywamy, w sensie drugi mecz pod rząd, co nie?
A, wygracie to.
A tak dobrze szło.
Spokojnie.
Tak, co nie? Żarło, żarło i zdechło.
Ale z jakimi wygraliście?
No i właśnie to jest najgorsze, co nie?
Liga z najlepszymi.
Że spinamy się z mocnymi, co nie? No.
O.
Choroba, no.
Doping, doping. To na pewno potrzebne.
I teraz prawą stroną jest mocny strzał. Jednak obok słupka i rozpocznie. Bramkarz Splendoru już znalazł zawodnik z numerem 4.
Ja pierdolę, kurwa!
I niedokładnie zdenerwował się zawodnik. Wiemy dlaczego, na pewno nie chciał tak dograć.
Pani powiedzieć.
Miał inny zamiar. Ale zamiar z wykonaniem nie zawsze idą w parze. Teraz coraz bliżej zespół Przez twe oczy zielone. Strzał niecelny. Tym razem Dworecki Seweryn nie zagroził bramce Splendoru. I oddalona sytuacja, będzie szansa, sam na sam, co z tego będzie, czy będzie? Będzie, ależ podcinka! Mamy bramkę! Mamy bramkę kontaktową.
O nie. Już nie pada.
Ależ został wypuszczony na czystą pozycję i jakże zmylił bramkarza podcinką. Nie dał najmniejszych szans. Znaczy jest motywacja, że pokusić o remis. A może wygraną, jeszcze jest trochę czasu. Coraz wyżej podchodzą zawodnicy Splendoru. Ale tak świetnie przeszedł dogranie na prawą stronę do środka i bramka! A strzelcą bramki Ostrowski Jakub.
Ale nie.
Tym razem umieścił piłkę w siatce. 3-1.
Mówisz?
Przez chwilę było blisko do wyrównania, tym razem znowu odskoczył zespół Przez twe oczy zielone i następna kontra, prawa strona jest pusta. Właśnie tam chciał dogrywać Ostrowski, ale tym razem wybrali inne rozwiązanie i znowu blisko bramki był Jakub Ostrowski, strzelec bramki sprzed kilku minut. Niedokładnie tym razem.
Znowu lewą stroną i tym razem niewiele brakło. Tym razem niewiele brakło Norbertowi Kłoda, który mógł zapisać się na liście strzelców. Znowu urwał się na tej lewej flance, ale nie tym razem. Muszą znowu kontynuować akcję. Tak, to ja mogę sobie... Moglibyście troszeczkę, panowie?
No pewnie.
Troszeczkę się wsunęli. I znowu dogranie do środka boiska.
Ty, ale ja zastygnę.
Indywidualnie dogranie do środka i gol! Znowu ten sam zawodnik.
Ten mecz potem w Kanał Plusie będzie.
Ostrowski Jakub, druga bramka w przeciągu kilku minut.
Te mecze potem w Kanał Plusie będą transmitowane?
Widać, że szukają tego zawodnika. Bardzo dobre ma wykończenie i rzadko się myli.
Ale spokojnie, bo za niedługo będzie TVN czy Polsat, to zawsze można to wykorzystać.
Na pewno podbudowany tymi bramkami. Pewnie trochę żalują tych pierwszych meczy oba zespoły, ponieważ kilka punktów tak naprawdę dzieliłoby ich może i od awansu. Ale nie wracajmy. W tym momencie liczy się przede wszystkim zabawa. Pokazanie swoich umiejętności, świetne dogranie. Urywa się znowu Jakub po prawej stronie. Aj, było dwóch. Był tu Jakub Ostrowski, który mógł popisać się następną bramką. Tym razem troszkę samolubnie zachował się zawodnik z lewej strony. I będzie kontakt, dogranie. I pusta bramka i to musi być już.
Przewrotki!
To musi być gol. Tak jest. Norbert Kłoda dokłada bramkę i